Witam, Przemek z Lipna. Będziemy nagrywać gołąbki w tych gniazdach. Tydzień temu tam nagrałem, wrzuciłem film na YouTube. A jest moja buda, tam są krótkie, tutaj długich nie widać. Pójdziemy, pokażę wam młodziaki. Tam dużo młodych nie ma, ale obiecałem wam, że skameruję. Już duży nie chowam, co tam się chowa. O, długie gołąbki tu siedzą. Będą później wypuszczane. Mój przyjaciel. Boss! Boss! Siad! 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 Łapa! O, tu gołębniczek. No jeszcze nie był robiony. Kosiarkę wy, wy tego, bo tam w stajence zawaliłem płytami. O, pójdzie do drugiej stajenki. Musiałem to wstawić, o, bo płytę od sąsiadki dostałem na gołębnik. Bo będzie tutaj gołębnik powiększany. Będzie, będzie tutaj, tak podejrzewam, dotąd. Jeszcze zobaczymy, albo na całą stajnię. Zobaczymy. Tu młodziaczek, czarny bocian je. Chyba tydzień temu tylko krótkie nagrywałem, długich nie nagrywałem. Tutaj nie wiem, czy z pięćdziesiąt ich będzie, nie liczę. Wiem, że dwa tygodnie temu dziesięć bocianów mi wyszło, wyskoczyło berlińskich. O, tutaj ten falistoperłowy, muszę oczka zakroplić, bo te oczka im łzawią, ropieją, mam krople. No ale wczoraj troszkę był weekend i grillka se z kumplami zrobiłem, no i nie zakropliłem tych oczków. On ma tylko, tu siwy już widzę lepiej, miał zakroplone to oczko i lepiej, a jeszcze tutaj falistoperłowy i zakropli się. Tu mają wyjście, tutaj płyty na półki już czułam. Materiał, to jest wentylacja. Będzie gołębnik powiększany na jesień, żeby miały luz, półki będą robione. No co tutaj? Tutaj młodych dużo nie ma. Mają jajka, tak jak mówię, już mi nie zależy. Już wam pokazuję. To jest perłowy bocianek na takim ładnym składzie. Tylko krawaciku chyba nie będzie miał. Nie. Ojcy jego są na strychu. Były młodziaczki podłożyłem. O, perłowy. Będzie ciemny perłowy. I czyste plecy ma. I to jeszcze falistoperłowy. Dwa się uchowa, bo tu jest falistoperłowy. Może to mi się uda, że będzie para. To po innych są. O, też ładną główkę ma.
Nawet jakby na słabszej główce wyszedł, ale... A od piszka jak się rozgoni te gołębie, to, to ładną główkę ma. Tu czerwone bociany chowają. Co tu podłożyłem wczoraj? Berlina, nie wiem czy żyje. Berlinek czarny, o. Będzie miał kapcie. Mam dwa po nich uchowane. Miały tutaj czerwona, nie wiem z czym ta czerwona bocianka jest w parze. Miały jajka na kluczu i podłożyłem Berlina. No i tu winerka kapcia tego podłożyłem. Były dwa. Tam na giemniku jest większy. A tu dopiero bociany jajka zniesły czyste. I karmią go. Białe bociany. O. Czyste jajko zniesła samica. Czyściutkie, dwa dni. I młodziaka przyjęła. Także niektóre tu murzyny jajka mają, tylko trzy, bo tutaj i sobie podłożyłem. Sprzątałem. Od czegoś podłożyłem, już nie pamiętam. Ale gdzie tutaj je dać te jajko? Wyrzuci się, bo już mi na młodych nie mają anyż. Grit mają, tu pojnik, bo srały na pojnik. O, młodziaczki tutaj, bocian biały. Także tam powychodziły. Perłowy samczyk po perłowych z giemnika z budy, bo jego ojciec jest lipnowski. Trzy takie z krawatami uchowałem. I czerwonego takiego z krawatem uchowałem po tych perłowych. To cztery. Po drugich perłowych piątego uchowałem z krawatem innego. Sypniemy tu ziarka, może zlecą. Jajko wyrzucę. No już mówię, na młodych mi nie zależy. Sypniemy trochę mieszanki i pójdziemy na budę, skamerujemy krótkie młode. Wczoraj trochę pomelanżowałem. To już do nich na wieczór nie dochodziłem, tylko zamkłem i tego. Powiększę gołębnik, to coś będę mógł do Płąska się wywiezie z krótkich, czy do Włocławka. Później poprawię Płąsk. O, perłową pasiaczkę będę musiał kupić. Tu od kolegi wziąłem z Lipna świeżego pasiaka, kupił, był zasiedziały lata. O, jaki falisto perłowy. Falisto siwego, żem samiczkę uchował. Kiedyś były w Włocławku te samice z przeplotami, czarnymi piórami i ceny z kosmosu i, i nie wziąłem. Może się uchowa. Biały tutaj samczyk uchowany z tamtego roku. Samiczkę tam się uchowały. Trzy białe. Tu taka półeczka, tutaj moja. O, tu mam sól do gliny przesypane. Co to obrączki, znaczniki. O, i takie tam. Tu deski ciułane już. Tak jak mówię, płyty na gołębnik. To będzie ściana cała przesunięta. Będę chciał, no klatkę przestawię do drugiej stajenki. Tutaj zaciągnę knauf, nie knaufem, knaufem albo klejem do ociepleń i wycekoluję.
I zrobi się na całą stajnię, no bo nie ukrywam, ze siedemdziesiąt bym chciał tu ganiać. A co ich jest? czterdzieści parę. I widzę, ciasno mają. No półek liczyłem, jest chyba trzydzieści pięć, no to, to wychodzi na siedemdziesiąt, ale siedzaków mało, te młode siedzą na, na karmiku, na... A nie wiem, nie liczyłem, czy dwadzieścia tych bocianów się uchowało, coś koło tego, ale tam jeszcze perłowych dwie pary jajka mają jeszcze na strychu, żeby te jedne perłowe i już nie będę chował, jedynie później na strych się wrzuci. O. Zawsze ciężko miałem z krawatami perłowych nachować, one już tych bocianów nie widać perłowych. Tu czarny zleciał, uchowany, samiczka będzie. Tam z tymi pleckami nierównymi już, o, tu czarny. Nawet nie wiem, po czym to wyszło, bo to kurwa się podkłada te młode i tu czarna. Wiem, że po czarnym. Tam drugi czarny tutaj, o, młodziaczek ten z krawatem. Jest jeszcze jeden czarny, ale chyba pod rawką to trzy czarne się uchowały. Jeden siwy. Jeden siwy bez krawata, tylko widzę jest. A, jest jeden najładniejszy z głowy siwy. Z krawatkiem. Samiczka po najładniejszej siwej z giemnika. No mówię, już te jajka mają, to już, bo już bym nie chciał chować. To ostatnie młode i a później falistoperowemu zakropli się oczka. Później się wypogodzi pogoda, to wypuszczę. Tu jest para czarnych korniatych tylko murzynów. Samczyk ogonek do góry nosi. W Płąsku kupiłem i takiego kupiłem, jak to się mówi, centkowatego, siwego takiego. Nie wiem, jak na nie mówią, te sękate czy jakoś. Samczyka to z kapciato pławku się sparzył, tam ma jajka. Też ogonek do góry nosi. O, perłowy zleciał uchowany z krawacikiem. Mówiłem, trzy są takie z krawatami. Bez żadnych centków na plecach. I jestem zadowolony, bo to będzie chyba samczyk, jeszcze jeden. Zawsze samicę kupić idzie w Włocławku, a i tego. No dobra, przechodzimy do krótkich. Wezmę mieszanki, tamte też głodne, dałem gliny ze solą. Wezmę mieszaneczki. Podsypię się. Oj. Gdzie tutaj sypiemy? Tam wam pokażę młode. To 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 ganiam, chodzą. Tutaj to trzeba od młodego ganiać, bo to później ciężko rozgonić. Dobra. Papę jeszcze na podest muszę położyć.
Co tam wos? Jak tam wos? Opalasz się? Pogody nie ma. Tu czarny mi wyleciał, bo jajka nad giemnikiem, nad tą płytą zniósł. Mają półki, a tu falisto czerwony mi przyszedł. Kilometr sprzedałem, W K przyszedł. Czerwony uchowany, jeden z krawatem jest, jeden bez. Falisto czerwone, dwa uchowane. Znaczy falisto czarne, przepraszam. Tam dwa perłowe z krawatami, o, siedzą. Uchowane, jeszcze jeden musi. Jeden to takie podżółte, ale to wypiżeje. Nie, troszkę po tym deszczu ochłoną. To się, to się wypuści. O. <clears throat> To drzewo trochę zarosło, nie widzę z podwórza giemnika. Ale tu sobie siedzę przy stoliku i widzę, ładnie to zlatują. Tu na kostkę sypię, to i krótkie tu zlatują, i długie. Wychodzą ze drzwiami. Tam parę młodych bocianów sprzedałem, ale falistych, całych białych. Same krawaciarze zostawiam. No falisto czarnego muszę samca uchować, bo mam samicę falisto czarną, no falistoperowych nie mam. O, tu nie mam gdzie kosiarki, płyty, wszystko. Muszę to odkazić, bo to tutaj kosiarka przyjdzie. O, tu już krótkie se pod wolierę wyszły. Też obgonię długie, jak nie będzie padać, to wypuści się krótkie. Gliny dałem. Przyniosłem właśnie im gliny niedawno. Trochę soli dałem, jedzą. Także na strychu mam dwa takie winerki kapciate odsadzone z pierwszego lęgu. Newki dwa żółte na sprzedaż odsadziłem, Bruksla, Blauwindra. Dwa łychy czarne odsadziłem na sprzedaż. Na strych i werfelkę czerwoną samicę, bo werfla muszę uchować, znaczy zostawiam werfla czerwonego. O, szeków trochę jedne jajko mają szeki. Potem najładniejszym samcu w tym roku czuję, że może coś później się uchowa, to damy na strych. To te głodne. No i za lepszym jedzeniem zlatują. Brukselki młode mi wyskoczyły niedawno. Blowindry. Też coś się zostawił, mam dwie pary. To tych tu jest młodziaczek. Nie wiem, co to będzie. Samica taka na krótszym dzióbku wyszła. Bo mam dwie pary, jedną samicę mam na krótkim dziobie i, i za nią młode dwa ciągną mi po drugiej parze. No werfel samczyk to muszę zostawić, to z matku sparzę go. Tu trochę czarnych werfli. Trzy chyba uchowałem czarne, dwa się chowają. Łychy czarne to się uchował młodziaczek, nie wiem gdzie jest.
Jeden został tutaj samczyk, to ten chyba będzie, to ma czarną kreskę koło oka. I miły mi się teraz taki dosyć ładny. O, to ten łysek mi się uchował w kapetkach i na krótszym dziobie. Koronkę ma nierówną, bo go pobiły w gnieździe. Ale tutaj łapetki, no trochę, nie wiem, cztery chyba na cztery ma białe w locie. To już może mieć, bo się zostawi jeszcze parę łychów. Żółty wych się chowa. Jednego podłożyłem. Nie zależało mi i zmarnował się. Tak, nie byłem obojętny, czy będzie się chował. Berlinek młody czerwony. To już pierwsze młode. Zeszedł z półki. To, to, to chyba coś berlinkę żółtą zdeptało i jajka zniesło i... A ja przekładam to jajka. To tam się sprzeda komuś, bo to chyba jest po żółtej berlince. Nie wiem, czy to Bruksel nie zdeptał. To jest blauwinderek młody. Wyszedł teraz. Ładne kapetki będzie miał. Tutaj drugi. To są gnieździarze. Ten to już był na zdechnięciu i go podłożyłem, go przyjęły. Bo go chowała inna para, zostawiła go i tu berlinek czerwony młody. Dresze dwa. To do długich pójdą. Tu jest dresz. Tu jest jaśniejszy. So. Tutaj łysek czarny. No, chodź tu, chodź tu. Wczoraj sprzątałem. Łysek czarny. Też go podziobały. O, w mordę. To jest tak, jak się pali papierosy. Ma w lotach ładnie. Tu perowe mają jajka. Do tego. Tu berlinek będzie ładny miał łapcie. Ładne będzie miał kapetki. Chodź, chodź, gdzie tu? Ja mało tu urzęduję, to no, łapcie będzie miał. Wam pokażę. No. Pypcie jakie ma. No. To gnieździarze te czerwone. Tu newka wczoraj podłożyłem drugiego żółtego. Newki żółte się chowają. To już ostatnie. Wyrzucę tego fajka, bo mnie... Mam astmę, a jeszcze palę papierosy. O, tam łychy czarne jajka mają, ale pokazuję wam młode. Tutaj to jajka. Tu jest łysek, wczoraj go podłożyłem, ale widzę, że tu newki go mają, bo zabrałem newka, tam podłożyłem. A łycha zabrałem łychom żółty. Tu był łych żółty. No to już go odsadzam, bo wczoraj go zabrałem, bo jest nienakarmiony. A newki najwyżej na jajka będą się ganiać. Tu jest w stajence jest jeden czarny berlin, to jest drugi. Też będzie miał kapcie, bo już mam młode po nich pierwsze.
O, jaki poluszek wyszedł. Chyba po niej. Tą perłową w tamtym roku kupiłem. No to są trzy tak z krawatami po niej. O, młodziaczek. Blawinderek, brukselek. I łapcie będzie miał, bo te stare mają. To jest, to będzie sam samczyk, to chyba go zostawię. Bo chcę sobie jeszcze parkę, mam dwie pary, ale parkę bym sobie zostawił. Parkę bym sobie zostawił. To będzie samczyk. To samiczka by poszła na wydanie. Tamtą by się samiczkę zostawiał głodne. To jest blauwinderek. Dwie pary, mówię, są. Dobra, lecimy z młodymi. Tu jest czarny bocian berliński z krawatem. Bo tu jest para czarnych odsadzonych, bo to jest córka z ojcem w parze i to jest po nich młody, o, z krawatem. Na ładnej główce, bez centków. Tutaj młodych nie ma, jajka, tutaj jajka, tu jest młody. Winerek drugi kapciaty, bo jeden w stajence jest tam podłożony, bo był mniejszy. Tylko muszę go zabrączkować. No, też łapetki będzie miał. Widać, jakie ma pypcie. To będzie samczyk. Tu wych czarny widzę się chowa. Wych czarny się chowa, o. Nie ma dużo młodych, bo już mówię. Zobaczymy, czy wyjdzie równy. Tu brudek jeden uchowany, bo jeden, były dwa uchowane, ale jeden jak mi przychorował na oczy i, i widzę, że na ładnej główce. Kolega samczyka zamówił, już mu cenę powiedziałem. Osiem dych powiedziałem mu cenę za jednego, tego samczyka chcę. No, tamten na giemniku lata, tego też się wrzuci. Jak się od piszka guni, to nie wierzę, że się nie rozguni. Tu jest berlinek, tak jak o, i to już po młodych. Czerwone jakie łapcie ma, zobaczcie. To tutaj? Tutaj. Łychy czerwonego chowałem, kapetki. Nie wiem, czy się zostawi. Ach, nie ma dużo, no mówię, no. Nie ma dużo. Ogon tu weszedł czarny, widzę, on ma być u długich. To jest stary? Nie wiem, no mniejsza z tym. No żółte, gładkie krymy mają, jajka też się uchowa. O, tu jest taki, po czarnych wyszedł taki. Jeszcze to pójdzie na wydanie, to ten i ten, ten poluszek pójdą na wydanie. Niech się sprzeda. Dresze to wrzucimy do długich, bo to w tamtym roku chowałem dwa, jeden zginął, jeden zdechł. Kupiłem te dresze, one po prostu z jajek uciekały, później takie ktoś podkładał, kury z nich zrobił. W Włocławku kupiłem i w tym, i w tamtym roku nie umiało młodych chować, nawet jak podłożyłem inne, no nie umiały. A po prostu dałem im szansę, żeby się nauczyły. No jednego chowają i dobrze chowają.
Po prostu ktoś ich nie, nie były czone, żeby chować młodziaki. Podsypiemy, bo głodne. Później się da pszenicy, witaminy mają. Tutaj się dosypie anyż siwy, bo czerwony mają, tam mają gryt. No to muszą mieć. Później jak obgonię długie, to no tu wchodzą. Podłożyłem łycha żółtego łychom. Powinny go chować, bo jeden dzień widzę, że newki go nie nakarmiły, to newki sobie odpoczną. Gładkie krymy mają czerwone te newki, to to jest gładki kupiony, werfelek uchowany. O, brukseleczka samiczka weszła, zostaje. <clears throat> Werfelek uchowany czarny. Berlinek czerwony po czarnych. Zobaczymy, może się go zostawi, bo tu dwa czerwone, sparkę się może zostawi. O, tu druga para perłowych. Tu werfelek chyba uchowany. Tak. Nie, to z tamtego roku chyba. Musiał zobaczyć, czy ma obrączkę. Gładki krymek żółty kupiony. W Płocku kupiliśmy czarny wych to uchowany. To mówię, później damy im jeść, bo mówię, nie ma dużo młodych, no ale już, no nie wiem, może za trzydzieści uchowałem. Też nie mam czasu dochodzić, bo żebym codziennie tak po robocie był przy gębiach i patrzał, to się więcej by uchowało, ale staram się po robocie jeszcze iść na fuchę. Jak są fuszki, to się robi fuszki. To ile młodych nieraz się zmarnuje, bo to człowiek zapomni dać pić, przyjdzie z fuchy, nie da wody i coś wypadnie z gniazda, czy, czy zdechnie na papce, nie napiją się. Trochę czasami człowiek zaniedbuje je. Ale no nie jest źle, jak mam czas, to i dbam. <clears throat> Nieraz jest tak, że cały tydzień po robocie idę na fuchy i jeszcze wszystkie nie weszły, bo są pod rawką, trochę podjedzą i tego. Na strychu tam jest chyba, nie wiem, dwa winery kapciate, dwa newki to cztery, dwa łychy czarne to sześć.
Co tam jeszcze jest? Wszystko. Na sprzedaż sześć sztuk. Odsadzonych. A i werfer czerwony siedem. Tu będzie łyska siwa na sprzedaż. Bo jedna samica jest więcej. To ta siwa pójdzie na krótkim dziobie. Znaczy przyniesę, przyniesę inną łyskę, trochę na dłuższym dziobie. I skrzyżuję z krótkim, żeby wychodziły takie średniaki. One wtedy same chowają. Dwa tygodnie nie było sprzątane. Staram się co tydzień sprzątać, ale w tamtym tygodniu miałem robotę gdzie indziej, później w niedzielę też. Teraz odmówiłem robotę, bo trochę przegołem z tymi fuchami, źle się czułem. Nawet nie wiem, ile ich jest, nie liczę. Żółty łysek gdzieś musi być uchowany. Tutaj następny kolega jednego żółtego. O, Berlin czarny jest odsadzony tam dla kolegi z tamtych czarnych, takich ciemnych. To będzie samczyk, ale nie wiem, czy weźmie. On tam dostał od jednego. Też nie wiem, co to ma być. Dostały trochę jeść. Tutaj coś jest. Łysek żółty, Berlin żółty i krymek. Ten krymek jest u mnie uchowany. Pierwszy młody. Ciężko po nich coś tam się marnowały te krymy. Co tu jest? Łysek ten zgrabny czarny. Co sobie chcę zostawić. Mam nadzieję, że będzie samica. Na krótszym dziobie. No i perłowy. I ogon. Musi iść do długich ten ogon. Czerwony i czarny. Od kolegi dostałem. Tu pocztowe chodzą. Tu nocują. Pocz... Nocują tu są. One zlatują tu do gębi. Jak sypię mieszankę. Zlatują, ale ja ich nie łapię. Najedzą się na stajenckę, podsypię czy na ziemię. Kiedyś przymkłem chyba z dziesięć ich. Zmorowiłem, zlatywały z dziesięć i... Ale to trzeba daleko gdzieś puścić, żeby nie przyszły. Jak jechało się do Płonska, to się wypuściło, bo to... To kiedyś ich było z dwadzieścia parę, w tych dziurach tutaj siedzą. A, poszły. I później długie się zrywają. Dobra, kończymy. Będziemy kończyć. Dużo mówiłem, młodych nie ma. Tam długie widzę. Też te choinki zarosły. Tam glinę wysypałem. Zrobię sekawkę, się wypuści gębie. Trochę się chmurzy, obgonimy. Tutaj tego. Da się jeszcze jeść. Jeszcze. Da się jeszcze jeść. To ogólnie trzeba zrobić. To obejrzyjcie sobie mój filmik i pozdrawiam. Dzięki.